Cześć kochani. E, Długi czas już nie nagrywałam e, tego typu postów, e, bo trochę osiadłam przez ostatni czas w okolicach Austin i trochę bardziej żyłam życiem miejskim. Niemniej jednak spanie w samochodzie, mimo tego, że było przerywane, to jednak trwało i chciałam się z Wami podzielić jednym z ostatnich moich e, takich doświadczeń tutaj samochodowych e, w ciągu, e, bo jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to właśnie zakończyłam moją przedostatnią noc śpiąc w samochodzie. Łącznie było to osiem miesięcy, przy czym przez miesiąc czasu miałam też takie alternatywne <laughs> miejsce noclegu, więc łącznie gdzieś tego czasu spania w samochodzie było pewnie siedem miesięcy, z czego sześć było kompletnie bez przerwy, tak? Potem miałam właśnie okresy, że, że gdzie indziej spałam i, i też do samochodu wracałam. Więc no, ta moja przygoda tutaj spania w samochodzie się ciągnie od lutego, a jest w tej chwili październik i chciałam to uwiecznić, bo e, powiem szczerze, że e, będzie mi sentymentalnie się kojarzył ten, e, ten okres w życiu, totalnie. E, I właśnie chciałam tutaj uwiecznić e, te ostatki. A dlaczego ostatki, to, e, to powiem e, przy okazji. W tej chwili, na sam koniec, już wiedząc, że będę kończyła, kompletnie przestałam się zajmować organizacją w samochodzie i wyglądało to tutaj, się śmiałam do mojej mamy, że tutaj jeszcze baby i dziada <laughs> brakuje w tym moim samochodzie w tej chwili, bo kupowałam różne rzeczy, już zbierałam sobie na, na ten nowy etap, powiedzmy, który mam nadzieję otwierać. I e, więcej ubrań, i więcej też takich różnych rzeczy i tak jak powiedziałam, mniej organizacji, mniej przywiązywania wagi już w tej chwili. E, teraz jestem jeszcze w Austin, w moim ulubionym miejscu parkingowym. E, jestem pod takim tutaj Walmartem na tej samej takiej zatoczce, na którą przyjeżdżałam przez ostatnich no parę, parę, parę dobrych tygodni, jak nie miesięcy już w tym konkretnym miejscu. Czułam się jak u siebie, stąd już wiedziałam, jaki jest dojazd do, do tych źródeł, w których codziennie sobie pływałam, Barton Springs, stąd wiedziałam, jaki jest dojazd do kawiarni, w której codziennie pracowałam, tak, i miałam swoją jakby drogę i rutynę ustaloną właśnie z tego konkretnego miejsca parkingowego, w którym się czuję jak u siebie. No a dziś z kolei będę się kierowała już do San Antonio i ostatnią noc w, samo- w samochodzie będę spędzała w San Antonio, dlatego Ten mój sentymentalny, sentymentalny parking, już pewnie mówię do niego do widzenia. Natomiast zanim jeszcze Wam pokażę taki trochę tam bałagan z tyłu, jaki mam, też wiem, że mimo tego, że kończy się ta faza, to, to nie jest kompletne zakończenie tego. Ja się do tego tak przyzwyczaiłam i ja tą opcję tak polubiłam, że nie zamierzam zabierać z samochodu materaca i śpiworu. Będę na pewno miała jakieś kosmetyki tutaj zawsze ze sobą i tak dalej, więc w dalszym ciągu, mimo tego, że planuję gdzieś osiąść, czym się podzielę za niedługo, to jednak tą opcję chcę mieć otwartą, że jeżeli będzie jakaś impreza na przykład gdzieś tam dalej, czy od San Antonio, czy dalej jakieś wyjazdy będę planowała, to na pewno opcja spania w samochodzie nie jest tutaj zakończona ostatecznie i powiem szczerze, cieszy mnie to. Nie jestem tym, tym etapem i tą fazą zmęczona, nie jestem zmęczona e, organizacją tutaj. E, naprawdę, dla mnie to była tak niesamowita przygoda. Osiem miesięcy to jest w ogóle mi się w głowie nie mieści samej, powiem Wam szczerze, że ja funkcjonowałam mając za bazę samochód. No tak jak powiedziałam, były przerwy w ostatnim czasie, ale Ale jednak, tak, no, samochód był moją bazą i to jest dla mnie nieprawdopodobne, fascynujące i piękne. No i tak jak się mówi, no, once nomad, always nomad. Już posmakowałam tego i nie zamierzam do widzenia mówić, ale pokażę Wam jeszcze <laughs> ten burdello, który tutaj się stworzył w ostatnim czasie. No z tyłu to już mam, to już wszystko tam mam, nawet tu nie wiem, czy to będzie widać. No, dokupiona ostatnio poduszka, bo już jakby etap przechodzenia, jakieś dekoracje już do nowego miejsca zaczęłam kupywać. Tutaj jest dalej śpiwór, tam mam z tyłu książki. Tu mam, bo ja to, to o czym nie mówiłam, czego nie wspominałam, ja przyjechałam do Teksasu trzynaście miesięcy temu z myślą, żeby szukać swojej bazy tutaj w Teksasie. I ja przez trzynaście miesięcy to czyniłam. Szukałam swojej bazy. Celowo trzymałam się w okolicach San Antonio, no i później Austin. Nie zapuszczałam się jakoś tak daleko, na wypadek jakby było jakieś miejsce do sprawdzenia, więc to był cel, dlatego ja już mam jakieś tam książki z tyłu, jakieś tam eksponaty do na przykład nowego miejsca, jak coś widziałam, to, <laughs> to brałam, ja to chyba kupiłam na samym początku, jak tu przyjechałam, przyjechałam, więc to jeździ ze mną i mi się tam wala po podłodze przez te ostatnie pół roku. No po prostu Moje życie było ostatnimi czasy jedną wielką przygodą. Tutaj różne, różne rzeczy tak były składowane. Tutaj mam też torby z ubraniami i tak dalej, bo funkcjonując w mieście jednak czułam potrzebę dokupywania różnych ubrań, takich miastowych i tam sukienek i takich różnych. Więc tak, no kończę, kończę moją przygodę tutaj na parkingu moim ulubionym Walmartu. Ja wiem, że to nikomu nic nie mówi, ale dla mnie ten konkretny parking jest sentymentalny. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Przedostatnia noc skończona, jeszcze jedna będzie w San Antonio i przejście w trochę normalniejsze i bardziej ustabilizowane życie. No zobaczymy, jak będzie. <laughs> Na razie, na razie zakończam troszeczkę tą fazę, ale tak jak powiedziałam, cieszy mnie ta opcja, że ja wiem, już nawet mam plany i, i kto wie, czy już za parę dni znowu nie będę miała okazji, żeby znowu jednak spać w samochodzie, więc, więc nie chcę temu mówić tak ostatecznie do widzenia. Oki, kochani, pozdrowionka z mojej bazy przez ostatnich osiem miesięcy, dwie trzecie roku funkcjonowałam z samochodu i było genialnie. Pozdrowionka, kochani, do usłyszenia. Pa, pa!